Siemanko, cześć arbuzki. Dzisiaj postanowiłam zrobić filmik z okazji Dnia Chłopaka. Wiem, że ostatni filmik był taki trochę podchodzący, ale uznałam, że podzielę go na dwie części, bo prawdziwy Dzień Chłopaka będzie teraz. Jesteście ciekawi, co Zuzia i Lara przygotują dla Tomka? To oglądajcie. I pewnie zastanawiacie się, dlaczego jest ten domek. Otóż na 10 subskrypcji planuję zrobić ciekawy odcinek. Podzielę go na kilka części, czyli będzie codziennie po jednej. Tak jak zawsze nagrywam, więc zaczynamy. O! Cóż, pora wstawać. Wyłączę tylko budzik. Uff. Dzisiaj jest dzień chłopaka. Już nie mogę się doczekać, żeby sprawić przyjemność dla Tomka. Za chwilę przygotuję prezent, ocenicie go. Okej, już spakowałam. Tu jest prezent dla Tomka, a tutaj, ponieważ Lara zachorowała, to taki drobniutki upominek. Przytargałam ze strychu tutaj stół do pakowania. Tylko nie mogę pomylić, więc o, gotowe. Teraz na pewno nie pomylę, więc teraz tego prezentu dojdzie prezent, dojdzie. Okej, chodź. Dzisiaj też dla moich dzieciaków będzie trochę niemiłych rzeczy, trochę przyjemnych, różnych. Pojedziemy do dentysty. No, tak. Ale na pocieszenie zajdziemy też na obóz. Tam zwiedzimy, jak się na tym obozie żyje. Będziemy też w robo restauracji. Dzieci też połowią sobie rybki. Będziemy na obiedzie w knajpie rybnej.
Na kolację będziemy w najekskluzywniejszej restauracji. No i <laughs> jeszcze pójdziemy na stok narciarski. Może, jeżeli starczy nam czasu. Więc dzisiaj będzie się dużo działo. Ja się przebiorę, tylko nie patrzcie. Dobra, podstawię telefon dla dzieci. Najpierw do Tymka. O! <laughs> To tylko mamy telefon. Dobra, odłożę. Gdzie miałem smoczka? A gdzieś mi się zgubił. Okej, zobaczmy. Jakaś kartecka. <gasps> Korona prawdziwego króla. Samochodzik do mojej kolekcji. Piłka z podpisem chyba. Musi być z podpisem. Dobrze, tego papierka wyrzucimy tutaj. Nie da się. No to muszę do kosza. Prawdziwy król jest. Od razu się przebiorę. A jeszcze jeden dzień. Tą bluzę moją ulubioną. Położę tutaj. A nie chce mi się tego papierka wyrzucać. Wszystko upcham do szafy. W takim razie teraz prześlę dalej. <laughs> O. <laughs> O! Co to tak zadzędzoliło? A, to telefon mamy. Dobrze, chodź tutaj, puszku. Wyłączę telefon, odłożę tutaj. O, prezencik. Przecież dzisiaj jest dzień chłopaka. O! <gasps> Kryształek! Kolona! Książka! I tak! Ale pięknie, ale ten diamencik się błyszczy. Odłożę go koniecznie.
Ale super rzeczy. Dobra, to ostatni dzień, nałożę tą bluzę. Nikt się przecież nie skapnie. Jestem! Super dzieci. A to jest powiadomienie, że idziemy do dentysty. Nie. No kochani, u dentysty będzie super. Nie, bo to boli. <laughs> Nie będzie boleć. Spokojnie. Najlepszą opiekę znajdziemy wam. Nie ma się czego martwić. No chodźcie. Musimy być oczywiście na czczo. Więc wychodzimy. Dobrze. Chodźcie. Nie chcę iść do dentysty. Siadajcie. Dajcie mi tylko tutaj. A, poczytam sobie. Dobrze, my się pobawimy. Popatrz, do czego może służyć ta szczoteczka? Popatrz, to chyba tutaj. Szorujmy nawzajem. Może jeszcze raz. Co jest? O! Tutaj jest diament. Jakaś myszka. Ucieka! Ucieka! O. Do kosza! Popatrz, jaki diament. Mamo, znaleźliśmy diament! O, fajnie. Dajcie mi go. W domu wam go oddam. Dobrze. Co by tu porobić? Państwo Kowalscy. Już, kochanie, spokojnie. Widzisz, nie było tak źle. Racja. O! Jakoś nie płaczą. To my chcemy. Dobrze, kochani. Chodźcie.
Państwo Krymowscy. A nie, przepraszam, państwo Wiesko. Tak, to my, to my. O, nie ma się co bać. Kto pierwszy? On. Dobrze. Nie, nie, nie. Nie. Spokojnie. Poczekaj chwilę, zaraz coś przyniosę. Popatrz. To jest twoja szczęka, wyobraź sobie. Wyobraź sobie, że to jest twoja szczęka. Aha. No. Teraz pokażę ci, jak musisz poprawnie szorować zęby. Popatrz. Bierzesz szczoteczkę, odpalasz ją najlepiej właśnie elektryczną i myjesz dół. Cały dół najpierw na górze, później po bokach. Następnie na górze robisz okrągłymi po bokach ruchami i na górze normalnie. Teraz musisz złączyć. Teraz ci tego nie pokażę, ale będziesz musiał złączyć szczękę i tak szybciutko przejechać po całym. Widzisz? Tak, będziesz miał zdrowe zęby. Rozumiem. To teraz ci pokażę, co się stanie, jeżeli nie będziesz miał zdrowych zębów i jeżeli teraz nie będziesz chciał się mnie słuchać. Dobrze. Tak, odłożę tylko tutaj. No. Teraz będziesz musiał nosić o taki aparat. O, trochę mniejszy. O taki aparat. Będziesz musiał jeść o takie pastylki i będę musiał ci o tym, no nie pastylki, tylko będę musiał ci tym zaglądać w buzi. Zawsze. A tak to tylko jeden raz. Będę musiał ci tym wiercić codziennie. Będziesz musiał się ze mną spotkać codziennie. Ja nie chcę codziennie. No właśnie, dlatego to jest takie ważne, abyś szorował zęby, dbał o nie, nie jadł za dużo słodyczy Oraz chodził co na przykład raz w roku do dentysty. Dobrze będę. To teraz otwórz się. Dobrze. O to chodzi mi szeroki uśmiech. Dobrze. Teraz popatrz od razu. Włożę ci do ust oto. To jest specjalny narząd, dzięki któremu odchylę ci język i po prostu sprawdzę, jakie masz zęby. Dobrze. Więc teraz się uśmiechnij i powiedz A. A. Dobrze. Pięknie. Mhm. Dobrze. Masz pewne dziurki w swoim uzębieniu, ale spokojnie. Zobaczmy. Mhm. Aha. Dobrze. Mhm. Zęby trzonowe, dobrze. Dobrze. Zwiercimy ci jedną dziurkę i zaplombujemy ją, ok? Dobrze. I to będzie koniec twojej wizyty. Dobrze, teraz przygotuję specjalną miksturkę. Będę musiał ci jeszcze wyrwać jednego ząbka, ale to dopiero później. Mieszamy. Nakładamy. Ok. <gasps> Ale jak to? Tak to, kochana. Jak dużo jest już słodyczy? Bardzo dużo. Tak jest. Muszę koniecznie zrobić przegląd. Dobra. Kochana, czeka cię teraz operacja. Ja cię tą strzykawą uśpię. No i sorry, ale tak to wygląda. 4 godziny później. Misja zakończona sukcesem. O, co się dzieje? No moja droga, dorobiłaś się. I teraz przez bite 4 lata nie możesz tego wichajstra zdejmować. Jak to się zdejmuje? No właśnie się nie da, no. Dorobiłaś się. No, nie możesz. Ale jak ty to zdejmujesz? No i kiedy to będzie? <laughs> Wyglądasz jak głupek. Wszyscy w przedszkolu będą się z ciebie śmieli. Ha, ha, ha. Tomek. O, ja już pójdę do samochodu.
Nie da się tego zdjąć. Nie. Musi chodzić z tym. Czekaj, niech pani poczeka. Mhm. Tak. Jednak nie. Przez 10 lat musi w tym chodzić. Co? Dobra, poprawiam się. Przez 40 lat. Co? Ale jak to? Tak to? Ej, panie, a propos tego. Na noc. Musi zakładać to. Co? Tak, proszę już iść. Tak, jak wy wyglądacie? Ej, ty się lepiej ucisz. Już, cicho, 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 cicho będę, cicho będę. Ej, puszczaj mnie, babo. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapek w górę, subskrypcji. No niestety dzisiaj mi się nie udało w tych wszystkich miejscach być. Ja zapomniałam też o czasie i po prostu ten filmik miałby około jakieś godzinę. A poza tym też nie mam czasu, bo też w domu u siebie muszę pozmywać naczynia, zrobić lekcję, nauczyć się do dwóch kartkówek na jutro w piątek. Więc no, przepraszam Was bardzo, ale w następnym odcinku obiecuję, że będzie wszystko z okazji Dnia Chłopaka. Będzie ciąg dalszy tej historii. Więc pa!